Putin pojechał do Instytutu Filozofii Historycznej w Machaczkale spotkać się ze studentami, poodpowiadać na ich pytania. Kolejnym z zadających pytanie był Siergiej. Spytał, czemu nasze czołgi wjechały do Ukrainy. Zadzwonił dzwonek na przerwę, wszyscy wybiegli, zajęli się swoimi sprawami. Po przerwie wrócili, kontynuowali zadawanie pytań. Zgłosił się Anton. On miał trzy pytania. Dlaczego dzwonek na przerwę zadzwonił 20 minut wcześniej? Dlaczego przerwa była pół godziny dłuższa? I gdzie jest Siergiej? W Rosji propaganda jest tak mocna, że jakby Putin spakował swoje fekalia w papierki, powiedział, że to lody, to ludzie by się tylko zastanawiali, czy to smak truskawkowy, czy jogurtowy.